Strony Marcin. Skomentuję dzisiaj grę z czwartej rundy 37 sezonu Iglo, gdzie spotkali się ze sobą HCKR, który grał kamieniami czarnymi, oraz Janusz z kamieniami białymi. Gra między nimi miała całkiem wyrównany przebieg, chociaż na początku przewagę miał raczej biały zawodnik, stopniowo jednak ta przewaga przechodziła w ręce czarnego. Zobaczmy więc, co tu się dokładnie w tej grze wydarzyło, w jaki sposób to wszystko przebiegało. A rozpocznijmy sobie oczywiście od początku, ponieważ pierwsza rzecz, o której należy powiedzieć, to joseki rozpoczynające się od Sansana. Każdy z nas zapewne zna przynajmniej kilka josek rozpoczynających się od pozycji 4-4. Mamy tutaj oczywiście tego typu sekwencje, po których jest kilka możliwości. Albo schodzimy w taki łagodniejszy sposób, albo ścinamy, albo nawet skaczemy takim ruchem skoczka szachowego, prawda? Jeżeli jednak pierwszy ruch gramy w Sansana, to postępująca za nim sekwencja jest troszeczkę inna. Mianowicie w tym momencie biały nie powinien grać tak jak przy josekach na 4-4, budować taką przeciwległą ściankę. Powinien natomiast się wycofać w punkt 5-4, ponieważ w tym momencie to Hane na Q15 dla białego jest bardzo bolesne. Biały woli już oddać czarnemu troszkę więcej terenu, pozwolić mu nawet zbudować coś takiego, ale w zamian biały będzie mieć silniejszą ściankę i lepszą pozycję do budowania wpływu, ponieważ no jak wiemy, Sansan jest ruchem terytorialnym, Hoshi jest ruchem wpływowym. Skoro czarny zagrał pierwszy ruch na Sansana, no to już jakby no oznacza to, że to będzie jego narożnik i my jako biały musimy się pogodzić z tym, że nasz wpływ będzie tutaj trochę mniejszy niż teren czarnego. To jest naturalna kolej rzeczy, potem po prostu zajmiemy sobie dwa inne narożniki i balans się wyrówna. A w tym momencie po prostu no, schodzimy w kierunku centrum, budujemy sobie wpływ. To jest normalne, a tutaj po prostu no właśnie nieznajomość joseki prowadzi do tego, że czarny osiąga bardzo ładny kształt i sporo punktów w narożniku, a ścianka białego no jest taka, nazwijmy to, no grożą jej pewne niebezpieczeństwa. Jest tutaj cięcie w P16, trudno mówić tutaj o jakimś wielkim wpływie, czarny to może zredukować dosyć łatwo, prawda? No i biały tutaj dogrywa kamień w R18, no ale jak widzimy, czarny nawet na to nie do końca reaguje. Przechodzimy więc do kolejnych narożników. Ok. I kolejna rzecz, mamy nowego Sansana, tym razem to biały zagrał Sansana. No i teraz tak, to jest joseki, które powinniśmy już znać trochę lepiej, ponieważ tutaj bilans kamieni jest równy, tutaj pierwszym kamieniem w narożniku było Hoshi.
I kiedy mamy coś takiego, no to jednak mimo wszystko pierwszym ruchem zawsze powinna być przylepa do tego sansana, czy to z tej, czy to z tej strony, ale no jednak nie ma co tak odskakiwać do kamienia O3, ponieważ w tym momencie no to jest sytuacja premiująca białego. Jeżeli gramy tak, no to tutaj, o, przepraszam, tutaj postępuje akurat dosyć dobrze znana nam sekwencja, jedno z takich podstawowych josek, które wygląda jakoś tak. Czarny może zagrać potem tak, może też na przykład zagrać tenuki i po prostu przejść do innej części planszy. Natomiast w tym wypadku, grając w taki sposób, no to biały niestety ma jednak trochę zbyt dobrą pozycję. Jeżeli czarny się połączy, no to tutaj biały uzyskuje masę punktów, a czarny ma taką no, ściankę, jak widzimy, która no okej, no może będzie współpracowała z tymi kamieniami w porządku, ale ma tutaj słabość, tutaj również też, no albo dogramy, albo będziemy mieli dziurę, no i biały ma tutaj chyba po prostu troszeczkę za dużo punktów w tym wypadku. Natomiast tak, no to biały powinien teraz ciąć i to cięcie doprowadzi do tego, że no właśnie czarny tutaj w ogóle nawet straci jakieś kamienie i biały zdobędzie jeszcze więcej punktów, prawda? Zobaczmy sobie teraz. No w tym momencie okazuje się, że cały ten narożnik należy do białego, a czarny ma tutaj no zaledwie jakieś kilka punkcików. Jeszcze zauważmy, że jego pozycja jest tutaj dosyć nisko osadzona. Większość kamieni jest na trzeciej linii, w związku z czym też pytanie, czy w tym wypadku jednak nie wolelibyśmy zagrać czegoś takiego, albo może nawet posunął właśnie gdzieś tutaj o jedną pozycję wyżej, żeby jakoś no, trochę bardziej współpracować z tym Hoshi. Tak bowiem, jeżeli patrzymy sobie na no, tę sekwencję, no to pozycja czarnego po prostu jest no, niezbyt fajna i tutaj czarny może się cieszyć, że biały na końcu tego nie wykorzystał. Zagrał od niewłaściwej, powiedzmy, że niewłaściwej strony, ponieważ no jakby tutaj ta przewaga została zneutralizowana, tyle że czarny, no, budując sobie już taką ściankę, nie powinien się już tutaj bać cięcia w P4, nie powinien zagrać w taki sposób. Nawet jeżeli biały zagra tak, to i tak kamienie zostaną upolowane. Jeżeli natomiast zagramy w taki sposób jako biały, no to tak czy siak czarny ma tutaj łączenie, jeżeli będzie potrzebne, może zaginać te kamienie, może atakować w ten sposób. No generalnie to biały ma tutaj problem w tym momencie, a nie czarny, więc ruch O4 jest niepotrzebny, biały zagina, mógłby zaginać nawet jeszcze raz i jeszcze tutaj bardziej zredukować ten wpływ czarnego tak naprawdę. No ale dobra, gramy tak, znowu O6 to jest niepotrzebny ruch, tu jest zbyt dużo czarnych kamieni, te kamienie sobie spokojnie poradzą, lepiej zagrać właśnie albo ten nowy narożnik, albo tutaj właśnie podręczyć białego. Granie w taki sposób po prostu jest graniem zbyt spolegliwym i zbyt powolnym. Ok, gramy sobie dalej, w porządku.
Biały rozszerza swój narożnik, czarny tutaj gra z prawej strony, chociaż nie jestem pewien, czy w tym momencie to jest najważniejszy ruch. Ja osobiście chyba bym jednak wolał otworzyć ten lewy górny róg. Cały czas jest to największa teraz pusta przestrzeń na planszy. Dobra. Biały buduje sobie górę, no i prowokuje to czarnego do inwazji. I teraz tak, tutaj może się to wydawać dosyć nieintuicyjne, ale lepszym rozwiązaniem dla białego byłoby zagranie Atari od tej strony. Oczywiście ktoś na pewno zapyta, co jeżeli czarny zagra Atari w ten sposób, czy tutaj nie wydarzy się jakaś tragedia dla białego. Okazuje się, że jednak nie do końca, z tej przyczyny, że tutaj ten kształt białego w narożniku, zaraz go pokażę, jest silniejszy niż by się mogło wydawać, dlatego że w tym momencie zauważmy, że tutaj czarny nie jest w stanie zbudować sobie zbyt wielu oddechów, prawda? Jeżeli pójdzie coś takiego, no to czarny ma 4 oddechy, biały ma ich 6, prawda? Więc wygląda to dosyć niesympatycznie. Jeżeli zagramy nawet coś takiego, powiedzmy, no to tutaj biały zdąży te kamienie zabić, prawda? Próba jakoś zabrania tego kamienia również no, będzie problematyczna, w związku z czym tak naprawdę no tutaj czarny znowu ma troszeczkę więcej szczęścia niż rozumu, ponieważ biały popełnia błąd, no i czarny zabiera tutaj co nieco punktu swojemu przeciwnikowi. Mógłby tutaj nawet kontynuować, ponieważ biorąc pod uwagę obecność jego kamieni w tej okolicy, myślę, że dla czarnego tutaj budowa ścianki jest korzystnym zjawiskiem. No ale dobra, czarny się zabezpiecza, biały natomiast rozbudowuje sobie lewą stronę, no i mamy inwazję. Trochę dziwną decyzją jest skok w tę stronę. Ja bym najpierw jednak chyba rozegrał jakieś joseki. Najczęściej się chyba gra po prostu skok w ten punkt. Potem mamy tutaj no, różne sekwencje. AI chce grać w taki sposób. Ja zwykle gram tutaj ten ruch i coś tego rodzaju gram. No to już jest kwestia osobistego wyboru. Gramy tutaj jednak no, w troszeczkę inny sposób. Biały gra ważny ruch w C15, który pomaga mu obronić narożnik, więc też no właśnie pytanie, czy zdobycie tego obszaru w zamian za pozwolenie białemu wzmocnić się w narożniku jest aby na pewno dobrą decyzją. No wydaje mi się, że najpierw jednak fajnie byłoby choć trochę ten narożnik zredukować, a dopiero potem iść w stronę środkowej bandy. Ale dobra, czarny ucieka do centrum, chociaż no właśnie ta grupa wydaje się dosyć słaba. Jeżeli biały zagra ten kamień, który AI tu sugeruje, to Problem polega na tym, że właśnie albo coś tutaj czarny straci, albo też czarny będzie mieć poważne problemy ze zbudowaniem sobie w tej okolicy życia. W związku z czym no, nie podoba mi się bardzo ten kształt. Biały ten mógł zagrać nawet agresywnie, jak widzimy, i no po prostu zamknąć tę czarną grupę na jakiejś ograniczonej przestrzeni, no ale czarny jednak jakoś tam skacze, w porządku. Ten ruch chyba nie jest bardzo potrzebny, chociaż no rozumiem, okej, lepimy dziury, no ale fajnie byłoby chyba je zalepić w taki trochę aktywniejszy sposób, jak widzimy, prawda? Trochę bardziej się rozszerzyć. Tak, bowiem tracimy, dobra, no znaczy powinniśmy stracić centem, bo teraz właśnie biały może zagrać jakiś inny ruch w innej części planszy, prawda? Biały jednak znowu, no w tej grze wiele ruchów jest takich zbędnych, jakby zbyt solidnych, zanadto przekoncentrowanych, jak widzimy. Ale dobra, no czarny jakoś tam się rozbudowuje, pojawia się ścianka. Znowu ruch chyba trochę niepotrzebny, zauważmy. Mamy tutaj to spięcie w O14, możemy potem właśnie zagrać coś takiego, zdobywać punkty, nawet jeżeli tutaj potem pójdą jakieś cięcia. Moim zdaniem czarny sobie tutaj poradzi. Nic tutaj takiego nie ma, czego czarny się musi jakoś strasznie w tym momencie obawiać. Ale dobra, gramy dalej. Ruch taki wpływowy. Tutaj właśnie przez długą część gry potem będą stały tego typu ruchy, ponieważ zagrawszy coś takiego, czy no cokolwiek jakby powiedzmy w tej okolicy, nawet powiedzmy, że nie wiem, no coś takiego i problem polega na tym, że teraz czarny jakby nie do końca jest w stanie wszystko obronić. Jeżeli zagra tak, jak to jest sugeruje AI, no to biały widzimy rozszerza się, no jeżeli czarny zagra tak, to idziemy tak. Jeżeli czarny zagra tak, no to idziemy jakoś tak. I generalnie no jest tu troszeczkę dziur, prawda? I w tym momencie no to czarny ma problem, żeby je wszystkie zalepić. Natomiast oddając, jeżeli ja tutaj oddaję sentę, bo to jest ruch w gotę, jak widzimy, czarny może zagrać tutaj, no i już te pozycje sobie trochę poprawić, a nawet trochę sobie jeszcze wpływu rozszerzyć. Generalnie w tym momencie widzimy, że czarny się tutaj troszeczkę rozbudowuje, w porządku. Znowu ruch w F16, czy jest tak niezbędny? No nie jestem pewien. Tutaj widzimy, że możemy zagrać no coś ciekawszego, prawda? Biały wychodzi, znowu biały wychodzi niby w gotę, ale no w litości, zastanówmy się, patrzcie. Mamy tutaj masę kamieni, które nam jakby wzmacniają kształt. Mamy ten kamień, ten kamień, ten kamień, nawet ten kamień w pewnym sensie. Czy piąty kamień jest tu naprawdę tak niezbędny w punkcie H14? No moim zdaniem po prostu ta pozycja jest już i tak bardzo silna, nawet zbyt silna, ponieważ część tych kamieni powinna się znajdować w innej części planszy, więc no zagrajmy coś innego. Zagrajmy na przykład Atari na ten kamień. Punktowo dosyć ważny ruch, nie wiem. Zagnijmy ten kamień, żeby tu nie było za dużo punktów. Właśnie zagrajmy coś tutaj, żeby żeby wyjaśnić tę sytuację w lewym dolnym narożniku. Nawet jeżeli już mamy tutaj grać, no to chociażby połączmy kamień w H13, żeby po prostu no, choć troszkę punktowo lepiej wyglądać, żeby być może nie wiem, zmusić białego do zagrania tutaj, albo żeby potem, jeżeli biały tu nie zagra, to samemu z kolei przeciąć kamień w J11 i troszeczkę tutaj punktów zdobyć. No a tutaj no po prostu no gramy jakiś dziwny kształt, no i biały zwija kamień, chociaż oczywiście no lepiej byłoby to zrobić trochę później, ale no właśnie no widzimy, że ten kształt po prostu no jest mocno nieefektywny, jak widzimy. No i właśnie, no i tak tutaj następuje cięcie, czyli właśnie no pytanie, po co jest nam ten kamień w H14, jeżeli ani on nam nie daje punktów, ani nie chroni przed cięciami. Coś tutaj zdecydowanie poszło nam po prostu nie tak. Ten kształt jest po prostu nieefektywny i tak musimy się jeszcze, jak widzimy, wrócić i tutaj obronić. Biały tutaj, jeżeli już chce grać, no to nie wiem, czy nie wolałby zagrać po prostu Atari, zabrać sobie kolejnych kamieni. Tak to po prostu widzimy, to jest ruch w Gotę, mamy po prostu kilka ciekawszych ruchów na planszy niż granie w B11. Czarny reaguje, w porządku, czarny buduje tutaj ściankę, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no bo biały cały czas może tak wtargnąć w taki sposób i w tej okolicy żadnych punktów, jak widzimy, no po prostu nie będzie, więc ten ruch jest taki dyskusyjny mocno, jak widzimy. No znowu, ruchy nie do końca potrzebne, zwłaszcza C13 chyba nie jest potrzebny, ponieważ tu jest jedno oko, a tu jest drugie oko, a tu jest nawet trzecie oko, więc śmierć tutaj czarnemu zdecydowanie nie grozi. Co najwyżej utrata jakichś tam niewielkich punktów, no ale jak widzimy, ważniejsze punkty są po prostu w innych częściach planszy. No i idą redukcje, prawda? Idą redukcje. Tutaj biały mógłby właśnie od razu tak zagrać, no bo widzimy, jeżeli czarny go zagnie, to biały i tak się połączy. Czarny będzie grać, nie wiem, tak, no to biały idzie jeszcze dalej prawdopodobnie. Tutaj można dużo punktów czarnemu zniszczyć. Jeżeli czarny idzie tak, no to biały z kolei idzie tak, prawda? Biały tutaj zawsze ma parę dróg redukcji. Ruchy w K11 i L12 są już zdecydowanie niepotrzebne, nie ma potrzeby ich w tym momencie grać. Tutaj słusznie czarny teraz ignoruje ruch K14, ale ruch H8 też jest dyskusyjny, ponieważ no zobaczmy, co my jako czarny chcemy teraz osiągnąć. Mamy już te punkty mniej więcej, chcemy sobie domknąć te oto punkty, prawda? Ruchem domykającym te punkty w najlepszy sposób moim zdaniem będzie coś takiego, ponieważ teraz no widzimy, nie da się tutaj przejść białemu w taki łatwy sposób. Czarny się obronił i generalnie może uznać już, że ta strefa jest jego własnością, prawda? W tym momencie walka się rozegra tylko o tę kwestię. Pamiętajmy też, że normalnie w Joseki czarny powinien mieć kamień gdzieś tutaj albo tutaj, prawda? A tak długo jak tego kamienia nie ma, no to biały może nawet coś takiego zagrać i rozciąć potencjalnie ten narożnik od tych kamieni, prawda? Więc też no, tym bardziej ta strefa jest ważna.
dla naszej stabilności. No a tak, no to właśnie biały mógłby cały czas zagrać ten taki bardziej agresywny ruch, no i jednak kontynuować redukcję, czyli ruch w H8 jest nie do końca właściwy. Ale tutaj biały też no atakuje w taki dosyć powolny sposób, jednak mimo wszystko no można tutaj było zagrać, jak widzimy, intensywniej, agresywniej. Ruch w P9 to jest puste połączenie, które nie ma żadnego celu, nie jest potrzebne. W końcu tutaj czarny rozgrywa coś w tym lewym dolnym narożniku. No i widzimy, że tak naprawdę no to jest w tym momencie ten błąd w P9, no to według wykresu jest to niejako błąd przegrywający grę, ponieważ no, biały gra ruch pusty, a czarny w końcu rozgrywa kluczową, tutaj widzimy strefę dla tej końcówki gry. No i wychodzi na tym lepiej niż przeciwnik, mimo że oczywiście no też dało się, widzimy, zagrać troszeczkę lepsze ruchy, no ale generalnie no jakby kierunek jest właściwy, tak? Czyli biały no znowu no może zagrać lepsze ruchy, bardziej zredukować przeciwnika, no ale gra ruchy, które dają mu mało punktów i po prostu no w tym momencie biały cementuje wynik, który nie do końca mu odpowiada, jak widzimy, prawda? Zwłaszcza, że znowu no ruch w S8 jest niezbyt potrzebny. Jak widzimy, można grać nawet takie ciekawe rzeczy i jeżeli w ogóle nawet biały, przepraszam, czarny zareaguje tak, kto wie, czy tutaj nie da się zredukować czarnego w jeszcze ostrzejszy sposób, prawda? Czyli to była fajna opcja na jakieś takie intensywniejsze redukcje, no ale biały ich nie wykorzystuje, prawda? Mamy małpi skok, w porządku, tylko że teraz mamy kolejny małpi skok i o ile poprzedni małpi skok działał, to ten małpi skok już nie działa. Dlaczego? Dlatego, że kamień w B15 musi być zabezpieczony przed ruchem w B16. A teraz no właśnie jest groźba Atari, czyli w tym momencie jakby ruch w A18 był przesadą. Lepiej zagrać no właśnie ruch tego rodzaju, ponieważ w tym momencie ten kamień no już jest nie do rozcięcia. I no jeżeli biały zagra tutaj, no to mamy centę, gram w innej części planszy. Jeżeli biały z kolei zagra gdzieś indziej, w gotę, no to my potem możemy zagrać nawet coś takiego, prawda? I jeszcze tutaj bardziej przeciwnika poredukować. No ale dobra, drobna strata, czarny i tak prowadzi. Tutaj widzimy, w tym akurat wypadku chyba punktowo trochę lepiej by wyszło zagrać w te 12 na pierwszej linii, dlatego że cały czas tutaj jeszcze być może biały może tutaj coś poredukować. Ruch w Q10 po prostu nie jest aż taki ważny. No w porządku, gramy sobie tutaj bez specjalnych już jakichś tutaj kombinacji.
Ciekawą sytuacją natomiast jest to, co się wydarzyło po ruchu w L15, ponieważ M15 to jest akurat błąd. Błąd, zamiast którego należało zagrać lepszy kształt, oddać jeden punkt więcej, ale po prostu nie pozwolić, żeby L14 dawało się teraz zaatakować, bo w tym momencie, jeżeli biały zagra Atari z tej strony, to prawdopodobnie kamień trzeba będzie oddać. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli czarny zagra w taki sposób, to tu jest bardzo wredne Tesuji, po którym czarny musi dać ko o uratowanie tych kamieni. To jest ko, w którym biały nic nie ryzykuje, może sobie wymyślać najróżniejsze groźby, jakie mu tylko do głowy teraz przyjdą, no a czarny jest pod sporą presją. I to była jeszcze, jak widzimy, taka ostatnia szansa dla białego na wygranie tej gry. No a tak ta szansa troszkę się zmarnowała, zwłaszcza, że no tutaj jeszcze, no nawet jeżeli czarny zagra tak, no to widzimy, że tutaj nadal jest albo taka sytuacja, prawda? Albo przynajmniej coś takiego, prawda? Więc generalnie tutaj czarny tak czy siak no miał bardzo kiepski kształt i można go było pociąć, ale no niestety dla białego, niestety dla czarnego to nie wyszło, prawda? Więc w tym momencie gra jest już tak naprawdę zakończona. Różnica punktowa jest niewielka, no ale mimo wszystko czarny tę grę wygrywa na 4,5 punkta. No i widzimy, że to jest gra, która generalnie miała bardzo dużo takich błędów wynikających z niedoliczenia pewnych małych sytuacji. To znaczy cały czas ta gra tak naprawdę operowała takimi małymi błędami. Tutaj nie było jakichś wielkich niedoliczeń, jakichś tam niezauważenia tego, że jakaś grupa umiera albo że powinna żyć, prawda? Nie było takiej bardzo ostrej walki, ale było bardzo dużo ruchów, które były po prostu zbędne. Kiedy po prostu zbyt mocno broniliśmy niektóre kształty, zbyt dużo tam podpórek stawialiśmy, podczas kiedy w danej sytuacji grę dało się przyspieszyć. Można było zagrać tenuki, można było po prostu coś tam zignorować i osiągnąć przewagę w innej części planszy. Tego tutaj mi w wielu wypadkach u obydwojga graczy zabrakło. Bardziej był to chyba problem białego, chociaż czarny też, jak widzimy, no miał takie momenty, które no mogły go kosztować zwycięstwo tak naprawdę. W związku z czym no tutaj no, rozwiązanie tego typu problemu no jest po prostu no, robienie Tsumego i Tesuji, tak? To jest po prostu taka kwestia liczenia, powiększenia swoich umiejętności, przeliczania jakichś tam dalszych wariantów, której po prostu no właśnie no nie wyrobimy tak no automatyzmami. Musimy po prostu rozwiązywać zadanka, musimy po prostu uczyć się kształtów, musimy sobie zdawać za każdym razem, tak jak na przykład, no nie wiem, w takich sytuacjach Na przykład, no powiedzmy, ta sytuacja mnie tutaj bardzo, bardzo właśnie zaskoczyła. W takiej sytuacji jak to H14 pytanie, czy ten kamień aby na pewno jest mi potrzebny? Czy jeżeli go nie zagram, stanie mi się tam krzywda? I co więcej, czy jeżeli go zagram, to ta krzywda na pewno jest już zabezpieczona, tak? Tutaj no widzieliśmy odpowiedź na to pytanie, że ten kamień nie pomaga, prawda? Podobnie również no, w wypadku białego ten ruch, który chyba przegrywa grę, no również pytanie, czy aby na pewno trzeba go tu grać, czy jeżeli tego kamienia nie zagram, coś się stanie złego, prawda? Czy nie lepiej zagrać na przykład coś takiego, czy nie lepiej zagrać no, coś w tej okolicy, prawda? Coś nawet takiego. Czy nie wolę tej gry trochę przyspieszyć, zamiast grać jakieś no, solidne, ale niezbyt korzystne punktowo łączenie, prawda? To są pytania, które musimy sobie cały czas zadawać, bo bez tego po prostu no, nasz poziom nie pójdzie do przodu. Musimy po prostu no, jakoś robić takie rzeczy, aby rosnąć, aby stawać się lepszymi zawodnikami. No cóż, z mojej strony to jest w takim wypadku wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, za poświęcony czas i oczywiście życzę powodzenia w kolejnym już powakacyjnym sezonie. Na ten moment natomiast zachęcam do zadawania pytań w komentarzach, jeśli po tym wideo pozostały jeszcze jakieś wątpliwości. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.